Banki chciały wykiwać system w sprawach SKD i nadziały się na coś niespodziewanego. Rewolucyjny, przełomowy wyrok prawomocny pierwszej instancji w sprawach SKD. Czy kredyt w euro również można unieważnić? I czy sankcja kredytu darmowego dotyczy kredytów hipotecznych? Zapraszam. W dzisiejszym odcinku odpowiem na kolejne pytania widzów, ponieważ na YouTubie było tych pytań mniej, ale sporo pojawiło się ich na moim koncie Nabici przez Banki na TikToku, więc odpowiem na pytania widzów z TikToka. Jedno z pytań, które się pojawiło, zadał Jacek, potrójny Jacek, który pyta tak. Kredyt hipoteczny w euro, brany w 2011 na 30 lat. I znaki zapytania, to jest pod rolką, ile razy Santander przegrał w sądzie. No więc domniemuję, że o to chodziło Jackowi w tym pytaniu, czy z takim kredytem też coś można zrobić, czy takie kredyty też są nieuczciwe. To jest coś, o czym od jakiegoś czasu zaczęliśmy bardzo mocno mówić na moim kanale, że kredyty w euro również można unieważnić. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę te kredyty bez względu na to, czy były indeksowane do franka szwajcarskiego, euro, dolara czy jena, nie ma to żadnego znaczenia. Waluta indeksacji jest tylko podmianą parametru we wzorze, a wzór, który jest nieuczciwy, to jest wzór, w którym bank samodzielnie, jednostronnie ustala kurs, po którym przelicza daną walutę czy dany miernik wartości do złotówki i złotówkę do tego miernika wartości i manipuluje tym kursem. To bank trzyma w ręku suwak, którym przysuwa w górę i w dół tak jak mu pasuje, żeby więcej zarobić na kredytobiorcy. I tak kredyty w euro też można unieważnić i procedura ich unieważniania specjalnie nie różni się niczym od procedury unieważnienia kredytów w frankach szwajcarskich, co oczywiście jest też pewnym nadwyraz powiedzeniem, można by rzec, bo franków w tych kredytach po prostu nie było. Zatem, moi drodzy, jeżeli macie taki kredyt, może macie też znajomych, którzy taki kredyt w euro kiedyś zaciągali. W opisie do tego filmu jest link do zapisania się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Więc jeśli masz takiego znajomego, kliknij w ten link, skopiuj go, wyślij znajomemu, żeby zapisał się na rozmowę i sprawdził, czy i ile pieniędzy może odzyskać. Tam roszczenia często są troszkę mniejsze niż w przypadku kredytów frankowych, bo ta różnica kursowa nie była tak drastyczna jak we frankach, ale kwoty kredytów udzielanych w euro były średnio wyższe. Tam bardzo często spotykamy kredyty na 400, 600, 800 tysięcy, milion. Czyli te kredyty były celowane, tak z naszych obserwacji, do klientów z zasobniejszym portfelem, do klientów, którzy mieli lepsze zarobki. Oczywiście zdarzają się takie kredyty, gdzie są one na 100 tysięcy, 130, 150, 180, to jest normalne, ale więcej jest tych kredytów, które są na wyższe kwoty udzielone. Więc odpowiadając na to pytanie dotyczące kredytów w euro, tych kredytów udzielono, moi drodzy, 65 tysięcy około na rynku. I one były udzielane nawet później, jak tu wynika z pytania Jacka, chociażby w 2011 roku również. Co jest ciekawe, nie wiem, być może już na kanale opowiadałem tę historię, a na pewno opowiadałem o tym w wywiadzie u Tomka Drwala na kanale YouTube Na pieńku z drwalem. Jeśli jeszcze nie widziałeś tego odcinka, koniecznie obejrzyj go. Jak wpiszesz sobie Na pieńku z drwalem w YouTubie, w wyszukiwarce, wejdź na ten kanał i tam dwa odcinki nagraliśmy, gdzie omawiamy bankowe szwindle. No ale wracając do kredytu w euro. Euro również można unieważnić i warto coś z tym zrobić. Mój znajomy, który nagrywał mi pierwsze odcinki na ten kanał, pierwsze odcinki najstarsze, jakie zobaczycie, tam jest kilka takich na poziomie takim bardziej studyjnym nagrane, to są odcinki, które nagrywał mi mój znajomy Krzysztof, który ma doświadczenie w pracy w telewizji za kamerą, wykonuje tego rodzaju działalność, no i nagrywał mi te odcinki, gdzie przecież mówiłem o bankowych szwindlach, ale adresowałem je pod kątem kredytów frankowych. I ten mój znajomy Krzysztof zadzwonił do mnie, to było chyba z 2 miesiące temu i mówi: słuchaj Grzegorz, bo ja tak ubzdurałem sobie, że ty to się zajmujesz tymi frankami. Znaczy to nie ubzdurał se, że zajmuje się frankami, tylko zaraz wyjdzie z kontekstu, co miał na myśli, mówiąc, że sobie ubzdurał, a w ogóle nie pokojarzyłem tego, że to samo może dotyczyć kredytu w euro, a ja takie mam dwa. I ostatnio zadzwoniła do mnie jakaś znajoma, poprosiła mnie o te umowy, żeby sprawdzić mi, czy mogę coś odzyskać, wyliczyła mi tam jakieś roszczenia, no ale co ja będę u znajomej, która niedawno zaczęła się tym zajmować, to robić, skoro znam ciebie, a ty jesteś fachura w tym temacie. No tu cytuję jego słowa. Cieszę się, że tak o mnie myśli. W związku z tym te dwie sprawy przyjęliśmy do prowadzenia, okazuje się, że tam kupa pieniędzy jest do odzyskania i Krzysztof walczy o swoje prawa i ty też możesz. Warto pomyśleć, bo być może macie kredyt, który spłaciliście. Być może miałeś kredyt we frankach, w euro, w dolarach, w jenach go spłaciłeś. To jak najbardziej. W opisie tego filmu jest link do zapisania się na rozmowę z ekspertem. Zapisz się, sprawdź, jakie masz możliwości działania i zróbmy to. Powiedz bankowi stop, powiedz bankowi dość, nie daj się więcej oszukiwać. Ponad 60% widzów tego kanału ogląda te odcinki, czasem nawet ponad 70%, a go nie subskrybuje. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi wiadomościami, kliknij subskrybuj, dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Kolejne pytania, dwa dotyczą sankcji kredytu darmowego. I tutaj, pomimo tego, że Dariusz Szewczyk będzie pewnie omawiał w kolejny wtorek te newsy i będzie mówił o tym, co się wydarzyło w szerszym kontekście, bo też będzie więcej danych, to ja dziś wspomnę o tych newsach, bo są absolutnie fenomenalne i dotyczą właśnie sankcji kredytu darmowego. I tu jest ciekawa rzecz. Noemi pyta tak. Dzwonili do mnie, że chcą zwrócić prowizję. Rozumiem, że z banku. Czyli coś jest na rzeczy. To było pod materiałem, który dotyczył właśnie nieuczciwych praktyk i sankcji kredytu darmowego przy kredytach gotówkowych. No i nie jest to nic dziwnego. Słuchajcie, banki naprawdę i tak popełniły grzech pychy. To trzeba powiedzieć, popełniły grzech pychy. W życiu nie doszłoby do tylu pozwów, do tylu wypłat, gdyby banki szybciej policzyły i pokumały, że jeżeli zaczną się z kredytobiorcami dogadywać, to gdyby kredytobiorcy nie byli tak zaawansowani w tym procesie, gdyby to był pierwszy, drugi rok tych sporów, to akceptowaliby odfrankowienie, akceptowaliby ugody z drobnym ustępstwem i przewalutowaniem na kredyt w złotówkach. Banki przespały ten moment, były pyszne, sądziły, że nikt im w stanie nie jest zagrozić. I co? I teraz, kiedy proponują ugody, no to muszą płacić, żeby klient się zgodził dużo, dużo, dużo więcej, bardzo blisko rezultatu, który po prostu jest do uzyskania w sądzie. No i teraz, czy banki wyciągają wnioski z całej tej frankowej sagi i przy kredytach gotówkowych i sankcji kredytu darmowego postanawiają działać zawczasu? No, byliby idiotami, gdyby tego nie robili. No i teraz co banki próbują robić? No właśnie dzwonią do klientów i to takich doniesień mamy mnóstwo. Dzwonią do klientów z propozycją, że chcą zwrócić prowizję. Najczęściej odbywa się to w taki sposób, że chcą udzielić albo nowego kredytu, który by refinansował ten poprzedni, ale zwracałby część też pieniędzy, czy w tym kredycie byłby zwrot tej prowizji w jakiś sposób rozliczony. Albo po prostu chcą zwrócić prowizję, jednocześnie podpisując z klientem ugodę, czy też takie porozumienie, że on otrzymując ten zwrot prowizji, który nie jest całościowym zwrotem prowizji, tylko częścią tego zwrotu najczęściej, to że zrzeka się wszelkich dalszych roszczeń. Roboty mają co niemiara, bo takich kredytów szacuje się udzielono około 18 milionów, więc przerzucenie tej bazy przez tą propozycję, przeliczenie wszystkich propozycji pewnie trochę potrwa. Natomiast rolą tego kanału, to po co ten kanał jest, to też uświadamianie Was o tym, że banki takie sztuczki stosują. Zobacz, jeżeli Ty nic nie chcesz od banku, a bank do Ciebie dzwoni i sam mówi, zwrócimy Ci pieniądze, to Noemi ma świetną intuicję, czyli coś jest na rzeczy, skoro bank do mnie sam dzwoni, sam proponuje mi zwrot pieniędzy, chociaż nic jeszcze nie chciałam, to coś tu nie gra. I to jest prawidłowy wniosek. To jest taki wniosek, po którym powinieneś kliknąć w link w opisie do tego filmu, zapisać się na rozmowę z ekspertem po to, żeby bezpłatnie sprawdzić, ile tak naprawdę masz do odzyskania. Pamiętajcie, niezależnie czy bank dzwoni z propozycją ugody, czy z jakiegoś zwrotu, zawsze skonsultuj to z kimś, kto się na tym zna. To nawet nie musimy być my. Nie chcesz korzystać z naszych usług? Luz. Skorzystaj z kogoś innego, abyś wybrał tylko dobrze. Natomiast jeżeli chcesz sprawdzić bezpłatnie, tu jest zawsze taka możliwość, w opisie do tego filmu zawsze jest link. I teraz jak sprawdzisz sobie, to będziesz wiedzieć, aha, czyli oni mi proponują, dajmy na to, nie znam liczb Noemi, proponują mi zwrot 5000 zł. No niby fajnie, to już można jakiś taki drobny wyjazd zorganizować rodzinom, chociaż na jakiś tam weekend. Ale okazuje się, że ja mam do uzyskania 30, 40, może 50 tysięcy i bank znowu chce mnie wykręcić. No i na to nie możemy sobie pozwolić. Oczywiście, twoje prawo, to są twoje pieniądze i masz prawo tracić tyle własnych pieniędzy, ile chcesz i jak chcesz. Możesz te 50 tysięcy odebrać, je wszystkie podpalić i rozsypać nad rzeką. Twoja sprawa, to są twoje pieniądze, to ty oddałeś kawałek życia w swojej pracy, czy oddałaś, poświęcając swoją energię, nie spędzając czasu z rodziną, nie spędzając czasu ze sobą i na swoich pasjach, żeby te pieniądze zarobić. Chcesz je roztrwonić, oddać bankowi? Twoja wola. Ale ja jestem tu od tego, żeby ci powiedzieć wprost. Czasami być może będzie piekło, czasami być może będzie szczypać. Ta prawda prosto w oczy. Nie daj się ponownie wkręcić w deal, który nie będzie dla ciebie korzystny. I a propos tego właśnie, dlaczego banki dzwonią. Bo banki czują, że pali im się grunt pod nogami. Jest to prawdą, że zdarzają się wyroki niekorzystne w pierwszej instancji. Jeden z takich case'ów omawialiśmy niedawno, Dariusz Szewczyk też o tym mówił w tym odcinku. Tu masz Tu masz do niego link. Muszę tą ręką, bo później nie pamiętam jak na YouTubie, z której strony jest które. Wiem, że jak tą ręką tak pokazuję, to tu się pokaże karta. Więc Dariusz Szewczyk omawiał w tym odcinku właśnie case takiego wyroku, który w pierwszej instancji bodajże w październiku albo w listopadzie był przegrany, a następnie w styczniu już pojawił się wyrok prawomocny, który zmieniał wyrok sądu pierwszej instancji i właśnie dawał wygraną klientowi możliwość skorzystania z sankcji kredytu darmowego, a harmonogram spłaty nowy, już bez odsetek, jaki klient dostał, wyglądał tak, jak widzisz teraz na tym screenie. Czyli zobacz, jest kolumna kapitał i jest totalne 0%. Jest kredyt, który jest całkowicie pozbawiony kosztów i to jest darmowy kredyt. Darmowy kredyt to też a propos jednego komentarza, który gdzieś tam się pojawił na TikToku ostatnio. Darmowy kredyt, czyli nie będę musiał oddawać. Nie. Darmowy kredyt to oznacza, że oddajesz tyle, ile otrzymałeś, bo kosztem kredytu nie jest sam kredyt, to jest koszt zakupu rzeczy, które za kredyt kupiłeś. Darmowy kredyt odnosi się do kosztów, czyli odsetek, prowizji i ubezpieczeń, które są z tym powiązane. Tu są dwa bardzo ważne newsy. Pierwszy z nich, który teraz widzisz, to jak podała kancelaria Wysmułek, Sysło i Wspólnicy, kancelaria z grupy kapitałowej Votum, z którą współpracujemy. To jest pierwsza taka sytuacja, gdzie jest prawomocny wyrok w sprawie sankcji kredytu darmowego po pierwszej i jednej instancji. Zobaczcie, z radością informujemy, że wyrok, o którym pisaliśmy wcześniej, stał się prawomocny. Pozew z dnia 18 września 2024, wyrok 24 stycznia 2025, pozwany nie złożył apelacji, czyli AS Inbank z siedzibą w Tallinie, działający w Polsce poprzez oddział w Warszawie. Dla klienta zasądzona kwota ponad 14 tysięcy, plus odsetki za zwłokę od sierpnia, plus koszty procesu w wysokości prawie 4 tysięcy. I co jest ciekawe? Ciekawe jest właśnie to, że ten AS Inbank nie złożył apelacji. Co to oznacza? To oznacza, że bank przegrał w pierwszej instancji, mówi: ok, składamy broń, faktycznie umowa była nieuczciwa, klient ma kredyt za darmo, już się więcej nie bronimy, prosimy więcej nie bić, nie kopać i w nas nie strzelać. I takie rezultaty nas interesują. To jest potwierdzenie tego, że my w sprawach SKD, my jako konsumenci, którzy mówią nie, my jako konsumenci, którzy mówią dość wszystkim nieuczciwym praktykom banków, mamy rację. Koniec, kropka. Ten wyrok jest o tyle istotny, że dla wszystkich tych, którzy mają wątpliwości, czy sądy się opowiedzą po stronie eskadrowiczów, czy będą zasądzać. To, że dzisiaj niektóre sądy zasądzają negatywnie i co dociera do nas z sal sądowych? Docierają do nas wieści, że sędzia nie był zainteresowany i to dotyczy na przykład sądu w Suwałkach, że sędzia na rozprawie nie był w ogóle zainteresowany tym, co ma do powiedzenia kredytobiorca, nie był zainteresowany argumentami strony. Tak jakby na rozprawę przyszedł z już podjętą decyzją, z gotowym wyrokiem, nie znając akt.
To jest skandal i temu mówimy stanowcze nie. Dlatego właśnie trzeba to nagłaśniać, dlatego trzeba właśnie o tym głośno mówić. I będę wdzięczny, jeśli ten film również udostępnisz na swoim Facebooku, czy WhatsAppie, czy LinkedInie, żeby inni mogli się o tym dowiedzieć. Nie może być tak, że w państwie prawa, w którym sądy są po to, żeby rozsądzać, kto ma rację, przychodziły ze swoim zdaniem na rozprawę bez wysłuchania stron, albo żeby słuchały ich, jak to się mówi, jak zgaszonego radia. To jest skandaliczne zachowanie. Czy za tym stoi jakaś zmowa sędziów? No, trudno dopatrywać się takiego scenariusza, ale może sędziowie w Suwałkach wyszli z założenia, że mają za dużo roboty przy sprawach frankowych i innych i nie chcą sobie dokładać i chcą w ten sposób zniechęcić kredytobiorców, żeby składali kolejne pozwy. No to co jest na to najlepszym lekarstwem? Na to lekarstwem jest jeszcze większy docisk. I tutaj działamy również z rzecznikiem finansowym, który wydaje istotne poglądy w sprawie, który daje dodatkowe argumenty za tym, że taka sankcja kredytu darmowego właśnie klientowi się należy. Ale żeby te sądy również nie miały już wyjścia i musiały zasądzać zgodnie z prawem, zgodnie z orzecznictwem TSUE, to tu mega pozytywna wiadomość dzisiejszego dnia. Otóż, co się okazuje? Jak donosi Business Insider, zwrot w sprawie darmowych kredytów. Ważą się losy pytań do TSUE. Nie tak dawno Dariusz Szewczyk i ja również w swoich odcinkach Q&A mówiliśmy o sprytnej nowej taktyce banków. Mówiliśmy o tym, że banki, kiedy sądzą się z kredytobiorcami w sprawach sankcji kredytu darmowego, to sądy, mając wątpliwości jak zasądzić, składają tak zwane pytania prejudycjalne, czyli przed wydaniem wyroku do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No i jedno z takich zapytań miało 8 pytań, które dotyczyły bardzo ważnych kwestii. Czy ta sankcja musi być wyraźna? Czy pobieranie odsetek od skredytowanej prowizji ubezpieczeń jest już naruszeniem i czy to wystarczy do zastosowania sankcji? Parafrazuję teraz te pytania i wiele, wiele innych. Więcej na ten temat, czego dotyczą te pytania, omawiałem w tym odcinku, więc jeśli chcesz dowiedzieć się, czego dokładnie dotyczą te pytania, to masz tutaj w karcie ten odcinek, obejrzyj go zaraz po obejrzeniu tego właśnie odcinka, który oglądasz teraz. I co się okazało? Ryzyko było takie, że bank tutaj w tej sprawie, gdzie były złożone te pytania, czyli mamy rozprawę w jakiejś konkretnej sprawie kredytu, ten sąd składa pytania do TSUE, to bank mówi, ale ja nie chcę, żeby oni udzielili, czyli TSUE, odpowiedzi na te pytania, bo jeżeli udzielą, to na całym rynku stanie się jasne, co z takimi sprawami robić i będziemy mieli jeszcze bardziej wciry. No więc co wymyślili? Jak ten pomysłowy Dobrobir padł do głowy pomysł, że w takim razie uznajmy powództwo klienta, czyli zgodźmy się z klientem, przegrajmy tą jedną sprawę. Wtedy, jak przegramy tą jedną sprawę, TSUE nie udzieli pytań, bo pytania spadną. W ten sposób przegramy bitwę, ale będziemy wygrywać na wojnie. Co się jednak okazało? Jak mówi klasyk,
Zrobiliście duży błąd. Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
jak donosi Business Insider, link do tego artykułu macie w bibliografii w opisie do filmu. Wydawało się, że z wokandy może spaść jedna z potencjalnie kluczowych spraw przed TSUE.
Dotycząca SKD. Teraz okazuje się, że sąd przychylił się do nieoczekiwanej prośby banku o uznanie powództwa, ale przychyli się, ale dopiero gdy TSUE odpowie na pytania prejudycjalne. Stwierdził, że musi zbadać, czy uznanie powództwa nie sprzeciwia się prawu, zasadom współżycia społecznego bądź nie zmierza do obejścia prawa. Brawo! Brawo dla tego sądu. To jest zachowanie odpowiedzialnego sędziego. Bank sobie wymyślił taki sprytny sposób. Przegrywamy sprawę, upadają pytania, nie ma odpowiedzi, jest cisza w eterze, możemy pokazywać tutaj tylko te sprawy, gdzie pojedynczo wygraliśmy i straszyć, że to jest nie do wygrania. Sąd mówi, ale zaraz, zaraz, wy właśnie próbujecie obejść prawo. Myślę, że do sądu mogły dotrzeć materiały, które nagrywamy my, bądź inni, którzy nagłaśniają ten temat właśnie dlatego. Pamiętacie, mówiłem o tym w tym odcinku. Ktoś nawet mi napisał to takie agresywne wzywanie do akcji. Jeżeli dla kogoś mój styl przekazywania wiedzy jest zbyt energiczny, ekspansywny, są kanały, gdzie mówią ludzie spokojniejsi ode mnie, proszę oglądać tamte. Ja będę robił to w stylu, który jest mój i jest dla mnie naturalny. Wzywałem bardzo mocno do akcji. Udostępnijcie ten film, niech stanie się to głośno. To samo mówiłem o ustawie frankowej. I być może któraś z takich informacji, to jest moje domniemanie, dotarła również do sędziów, że banki właśnie próbują obejść prawo, próbują zagrać w cwany sposób, żeby dalej kiwać klientów i być bezkarnymi. Tutaj sąd mówi, o nie, nie, nie. Okej, przyjmuję, że składacie broń, ale najpierw chcę uzyskać odpowiedzi na pytania. Wtedy będę miał pewność, że to nie jest tylko próba obejścia prawa, tylko wy się naprawdę zgadzacie z tym, że to wasza wina. Czekamy na odpowiedź w tej sprawie, czekamy na to, co powie TSUE i jestem w pełni przekonany. O tym mówi trochę reguła konsekwencji. TSUE regularnie stawał po stronie konsumentów. Ta instytucja jest bardzo prokonsumencka. I ja głęboko wierzę w to, że dokładnie w sprawie tych pytań TSUE znowu udzieli odpowiedzi na pytania w tonie prokonsumenckim, który w jeszcze większym stopniu będzie dawał ochronę klientom przed nieuczciwymi prawami banków, bo temu służą m.in. te dyrektywy unijne, na których TSUE bazuje. Wydarzy się coś ważnego, a ty możesz to przeoczyć, jeśli nie subskrybujesz tego kanału. Subskrybuj, dzwoneczek, a zawsze będziesz na bieżąco. I trzecie pytanie, które również dotyczy sankcji kredytu darmowego od Roberta, a takie sankcje też są do kredytów hipotecznych. Tu jest mnóstwo pytań. Nie zliczę, ile pytań się pojawia każdego dnia i tygodnia na temat tego, czy hipotecznych kredytów złotówkowych też to dotyczy. I teraz w 2017 roku weszła w życie ustawa o kredycie hipotecznym. Do tego czasu te sankcje kredytu darmowego, czyli od 2011 do 2017, tak, dotyczy sankcja kredytu darmowego, kredytów hipotecznych, ale jest jeden mały niuans. W kredytach hipotecznych zastosowanie sankcji kredytu darmowego doprowadza do sytuacji, gdzie możemy odzyskać wszystkie prowizje, odsetki ubezpieczenia, ale tylko za 4 lata od dnia wezwania do zapłaty wstecz. Czyli jak dzisiaj wzywam o zastosowanie sankcji kredytu darmowego i zwrot pieniędzy, to tylko za 4 lata wstecz dostanę te pieniądze. Jeżeli ja kredyt wziąłem w 2011 roku, jest 25, ta 14 lat go spłacam, to za pierwsze 10 lat ja nie odzyskam tych pieniędzy, więc odzyskam tylko za 4.
I tu trzeba by było policzyć, ile jest tych odsetek, ile jest tych prowizji. Może się okazać, i tu z naszych wyliczeń wychodziło, że to są kwoty rzędu 10, 12, 15 tysięcy złotych, ale każda sprawa jest inna. I drugi problem, jaki dotyczy tego zagadnienia, to jest to, że takie zastosowanie sankcji kredytu darmowego w przypadku kredytu gotówkowego zmienia umowę na przyszłość, czyli harmonogram nowy spłaty wygląda jak ten, który widzicie ponownie na screenie w jednej ze spraw wygranych przez kancelarię, z którą współpracujemy, czyli że macie, zobacz, kwotę kapitału do spłaty i odsetki 0, czyli koszty są 0, to jest darmowy kredyt. W przypadku kredytu hipotecznego zastosowanie sankcji kredytu darmowego nie zmienia tego harmonogramu. Dalej spłacacie odsetki i za 4 lata trzeba by było znowu występować z postępowaniem o zastosowanie tej sankcji. I na ten moment brakuje takich skutecznych rozwiązań, które by powodowały, że będzie to rentowne i dla klienta, i dla profesjonalnego pełnomocnika, który taką sprawą by się zajął. Po prostu trochę ekonomicznie się to stronom nie opłaca, czyli gdyby pójść z takim kredytem o sankcję, może się okazać, że koszty, które poniesiesz na obsługę prawną, w zasadzie albo są znacząco powyżej połowy tego, co sam odzyskasz, albo nawet mogą być do tego zbliżone, więc po prostu się to nie kalkuluje, przynajmniej na ten moment. Może w przyszłości dzięki wykorzystaniu technologii AI, rozwoju sądownictwa, uproszczenia postępowań, może będzie taki moment, że będzie się to opłacać robić, natomiast są te ograniczenia. Niedawno obiegła też Polskę skandaliczna wypowiedź jednego z prezesów banków, który w kilku słowach próbował wytłumaczyć, dlaczego klienci procesują się z bankami. To, co powiedział, przechodzi ludzkie pojęcie. Dokładnie ten temat omówił w ostatnim odcinku na naszym kanale Dariusz Szewczyk, więc jeśli go jeszcze nie oglądałeś, koniecznie zobacz, co powiedział prezes BNP Paribas.